Więc najwyższy czas ruszyć do szpitala po dziewięciu dniach męczarni. Dzisiaj też nie jestem na siłach, ale muszę się udać na leczenie, bo być może do następnych świąt nie dożył. No. Więc ruszajnik, mam trzy kilometry z plecaczkiem, niestety rowery muszę go tu zostawić. No i tak się to zaczyna. Al infierno, pero ellos quieren llevarme. No quiero nada, que tu novia está empezando a molestarme. Soy suave como el bicrepo y por eso quieren montarme. Así. She let to bounce, I'll see Shawty bella, yeah, she know she a ten She bring a friend and my posse Quisiera superar la soberbia Pero mm -hmm. sé que soy un matari. Mi body, no subordin Sentada linda con ese fari La varicia me hace comprar todas las cosas que yo deseo Soy un cubano famoso igual que mi tío Maceo no, no dejes que la envidia te envenene Baby, andar con Bambi te conviene dance vendor <laughs> A więc wylądowaliśmy w klinice Jak widzicie znajduję się właśnie w klinice i po pierwszych badaniach jest bardzo źle Ważę 61 kg na ten moment Ciśnienie mam chuj wysokie jakieś No i bardzo źle Nie wiem co dalej będzie ale mam nadzieję że mnie wyleczą W dodatku kurwa bank mi jakieś problemy robi bo nie chcę transferować pieniędzy na mobil money A prawie z, z całej gotówki już się wystykaliśmy. To jest coś masakra. Kurwa ostatnio ten czas jest dla mnie tak zły. Już dziewiąty dzień się męczę i bez kitu. Nieraz tu mam ochotę już kurwa się położyć i nie wstać, nie? No tak wygląda poczekalnia kliniki. Dobrze, że dużo ludzi nie ma praktycznie w ogóle, więc mam nadzieję, że ogarną mi to wszystko. Przepraszam za mój głos, nie mam totalnie siły ani entuzjazmu w tym co robię, ale chciałem Wam pokazać, jak to wygląda. I oczywiście bez komplikacji się nie skończyło, bo musieliśmy latać i kurwa wypłacać pieniądze, gdzie tutaj połowa ludzi, tych co wypłacają, to są naprawdę omkłe bestie. Nie obrażając nikogo, ale tak jest, niestety. Idę teraz do szpitala zapłacić, podadzą mi leki i zobaczymy co tam będzie dalej. No i tak to wygląda już jeszcze, już jeszcze za tak, jeszcze. dwie szprycze już dostałem, no ale niestety nie mam możliwości, żeby to zostać. Pytałem się jak to by wyglądało w innych szpitalach i mówią, że, że nie ma zagrożenia życia to niestety nie możesz zostać. No i teraz nie wiem co mam zrobić, czy kurwa iść na plażę w namiot, czy nie wiem czy iść do fotelu kurwa, czy się powiesić, nie wiem. Zobaczcie co magicy, nie? To jest najlepsze Źle mi wstrzyknęli igłę i mi taka gula wielka wyskoczyła Nawet nie wiem od czego zacząć Co Wam powiedzieć Mój stan zdrowia jest bardzo ciężki Czekam na badania krwi Mam nawrót astmy, gdzie mając 14 lat mi ta astma przeszła. Mam znowu nawrót tej astmy i być może już będę miał ją do końca życia i będę musiał korzystać z aparatów tlenowych. Najprawdopodobniej mam anemię. Seksa to już wiecie, że mam. Nie wiem, co tam jeszcze mi dzisiaj wykryją po tych badaniach Miejmy nadzieję, że to wszystko się jakoś kurwa ułoży, że tam ktoś jest i czuwa nade mną, bo jak nie to Do końca życia będę sobie w mordę pluł, że kurwa tak się stało, a nie inaczej nie. Już mam dosyć, już naprawdę mam dosyć tego wszystkiego Tutaj za zapierdziela po szpitalu, nagrywa. A ja tu miałem takie główne, to była ta maszyna, nie? I z tego co lekarz mi mówi, to będę musiał za jakiś czas przyjeżdżać i używać tego głównego. A więc, tak po dwóch kropluwach, dwóch zaszczykach czekam jeszcze na kolejny. A to jest pisemko, które dostałem z wynikiem badań. Takie coś. Ogólnie wiem, że mało z Was mówi po francusku i mało z Was co rozumie tutaj, ale jedyne co Wam mogę powiedzieć, to ten test, który tutaj wyszedł. Mam 96 mg w litrze krwi. To jest właśnie to zakażenie. To jest norma. To co można mieć, 6 mg na litr, więc jest bardzo źle. A ta karteczka to wszystkie kroki, które muszę zrobić, żeby wyzdrowieć Muszę przez trzy dni przychodzić tutaj i brać jakieś zaszczyki, a później przez kolejny miesiąc mam brać jakieś tabletki, później nie wiem 2 tygodnie chyba przerwy i znowu muszę brać te tabletki i chyba dopóki nie wyjadę z Afryki to będę musiał żreć te tapsy. No i kolejny papier, e, faktura za leki. To tylko te ostatnie leki, które dostałem. E, wyszło 26 950 tylko za leki. No i ogólnie oszacuję to wszystko, ile to kosztowało, bo to oczywiście nie koniec wydatków. To jest tylko pierwsza część wydatków, więc... E, Podsumuję to dokładnie na karcie, Wam napiszę i zobaczycie, ile to kosztuje. A więc, kochani, zrobiłem podsumowanie tego, ile już wydałem za leczenie, żebyście mieli obrazowo, ile to dokładnie kosztuje. I podam Wam tutaj usługi dokładnie. 7200, yy, konsultacja. 35000, 2 kroplówki i dwa zaszczyki pierwsze. 25000, testy krwi. 10 tysięcy za usługę trzech dni zaszczyków, 27 tysięcy za ten karton leków, który widzieliście na poprzednich scenach, oraz 6 tysięcy za leki, które brałem jeszcze przed tym szpitalem. I to wychodzi dokładnie na ten moment, kochani, 652 zł, co jest to 152,50 euro, więc Naprawdę to nie jest tanio. Dlatego też zrozumcie mnie czasami, że nie chcę iść do lekarza ani w szpitali, wolę się spróbować sam wyleczyć niż płacić takie pieniądze, ponieważ jak wiecie my tych pieniędzy nie mamy. No. I, I naprawdę szkoda mi tych pieniędzy. Wolę coś zjeść, wolę postarać się wyleczyć samemu, ale no, naprawdę jak już nie ma wyjścia, no to muszę iść do lekarza czy tam Kuba, Kuba też coś łapała malaria mam nadzieję, że wszystko mu przejdzie, że będzie ok też kupiliśmy tabletki, żeby brało zapobiegaczo więc no będzie dobrze a tu mój kartonik z lekami widzicie ile tego jest? tu są zaszczyki tu też tu jakieś leki, tu jakieś leki ja to wszystko mam zeżreć przecież ja będę miał całą tablicę Mendeley'a w sobie chyba, nie? wyobraźcie sobie, że przeglądałem całą tą paczkę leków i wszystko to są zaszczyki wszystko nie ma nic, żadnych tabletek, tylko same zaszczyki, dobra jest jedynie bandaż, nie? kury z wolnego wybiegu, jak to powiedział Kuba jak widzicie kochani u mnie święta zaczęły się po świętach a dokładnie mam dzisiaj drugi dzień do żyłek. Jeszcze tylko jeden dzień, niestety, no ale wszystko co dobre, szybko się kończy. No, zapierdzielamy po mój rower z Kubą do e, poprzedniego house, bo zostawiliśmy go tam ze względu, że łańcuch był uszkodzony i nie mogłem po prostu jechać. Ja miałem mało siły, żeby nawet gdziekolwiek iść, no i dlatego dzisiaj wracamy. E, później wracamy do nas na kwaterę, znaleźliśmy nową, tym razem o wiele tańszą i bardzo się z tego cieszymy. I raczej tam zostaniemy na nowy rok. No ale jeszcze zobaczymy, jak to te plany będą wyglądać, ponieważ tu w Kotonu będzie widać ten nowy rok. A tam w Grand Popo to jest mała mieścina, więc tam nie byłoby czego oglądać. A wtedy dowiedzieliśmy się, że od wczoraj, czyli od 27 grudnia do 29 albo i nawet 30 trwa tutaj jakiś festiwal muzyczny gdzie spotykają się różni artyści z całego Peninu i z okolicznych krajów jak Ghana, Nigeria i tych krajów, które są jakoś tam mocniej artystycznie uzdolnione. No i też warto by było to zobaczyć, ale niestety jak szukałem to bilet kosztuje gdzieś ze 120 euro na pewno można jednorazowo tam jakiś dzień wejść i to będzie mniej kosztować, no ale my się na to nie pchamy, bo czekają nas wizy do Nigerii i Kamerunu. Więc po Nowym Roku od razu startujemy z pełnej bomby i wypełniamy wszystkie papiury i ciśniemy dalej. Zbrodnia na białych manekinach. Dobra, po trzech kilometrach marszu odebrałem rower. Kuba poszedł coś sobie załatwić do jedzenia. A ja muszę wymienić e, łańcuch, bo mi pękł w jednym miejscu. No i będę teraz szukał jakiegoś magika żeby mi to zrobił, ponieważ no, e, tutaj jest trochę problem, bo to jest inny łańcuch, ma inny rozstaw oczek, e, również tutaj e, zębatki mają inny rozstaw, więc jeżeli będzie zły łańcuch, e, jeżeli bym wziął nowy łańcuch i będzie zły, no to nie pojeżdżę sobie, bo będzie mi cały czas umykać i spadać, a najlepszym rozwiązaniem jest skrócenie tego łańcucha o oczko ponieważ i tak przerzutek nie mam, bo się totalnie zrypały i ogólnie nie chcę tego już ruszać, bo wiecie, że jak w starych rowerach rusza się coś, co było nieruszane, to później jest problem, bo można tego już nie złożyć i wiąże się to z koniecznością wymiany wielu części. Właśnie znajdujemy się u mechanika. Bardzo fajnie, bo y, zaszliśmy do sklepu po picie w Energole i wyobraźcie sobie, że zapytałem dziewczynki, która w tym sklepie sprzedawała gdzie jest mechanik, gdzie mogę naprawić łańcuch do rowerów i pokazała mi na gościa, który siedzi obok i gościu zaczął do nas machać że przyjdźcie, przyjdźcie i, i właśnie naprawiamy rower. Spotkała mnie ogólnie przed chwilą również dziwna sytuacja z kobietą, która no, jest upośledzona i się do nas doczepiła, ale bardzo pozytywna kobieta. No nic się nie dało zrozumieć, bo rozmowa polegała na lełem, no ale wiadomo, nigdy nie śmiecie się z takich ludzi. E... Trochę postała, coś tam powiedziała po swojemu, pouśmiechałem się, po... pogestykulowałem trochę, uśmiechnęła się, życzyłem jej miłego dnia i odeszła. I myślę, że to jest lepsze rozwiązanie niż ganianie takich ludzi i odejść albo coś takiego. Wiadomo, że czasami działa. Człowiek działa w nerwach, i, i tak to wychodzi, ale jeżeli spotkacie taką osobę w swoim życiu i będzie coś od Was chciała, to poświęćcie jej chociaż trochę czasu, nie zbywajcie jej od razu. Mama. No i to jest właśnie ta kobieta, którą przed chwilą widzieliście na ujęciu, powracała akurat. I wyobraźcie sobie, że. Dzięki temu, że ich poświęciłem czas, wysłuchałem, myślałem, że już poszła w swoim kierunku. Jak wróciła, zatrzymała się znowu i dała mi cukierka. Więc naprawdę warto wysłuchiwać takich ludzi. Z profesjonalizmem we wkuwaniu się w żyły, to muszą jeszcze trochę popracować. Czerwony kapturek w Afryce. Rostowanie ulic w Afryce. Więc pan Mechanik okazał się bardzo dobrym mechanikiem. I wyobraźcie sobie, że zrobił taką sztuczkę, że kupił nowy łańcuch. Mimo naszych obaw, że będzie przeskakiwał, ponieważ te zębatki są już wyrobione. No to stary rower, nie? Ale kupił nowy łańcuch, zrobił go tak, że nie umyka, pasuje idealnie. No i robota jest przepetarda. No, Andrzejek mi pomaga. Ostatnio naprawdę bardzo mi Kuba pomógł ze wszystkim. Jak byłem chory. No, no, no. <laughs> wiele rzeczy naprawdę za mnie robił. Chodził mi po wodę, pojedzenie, kurde, złoty człowiek, naprawdę. Jakby go nie było, to bym na pewno chyba kurwa zdechnie. Ogólnie za wszystkie przekleństwa i wyrazy wulgarne w tym filmie Was bardzo przepraszam. Jest to spowodowane i samopoczuciem, i różnymi uczuciami, przeczuciami. No i tak to wygląda na ten moment. Kochani, chciałbym Wam bardzo serdecznie z Kubą podziękować za zbiórkę, ponieważ naprawdę osiągnęła już duży poziom. Wkleję Wam tu screena zaraz. Jesteśmy Wam bardzo wdzięczni. Będziemy mogli sobie jechać przez Nigerię i Kamerun. To jest coś wspaniałego. No i po Nowym Roku ruszamy z papierami, ale to już chyba mówiłem, więc się powtarzam. No, teraz kierujemy się do Guest house Muszę trochę odpocząć, bo wieczorem muszę iść na kolejną dawkę leków. No i jutro powtarzamy to samo rano i wieczorem i będzie fini. Później będę musiał przez jakiś czas brać tabletki i będzie wszystko ok. Nie powinienem już być chory. Dzisiaj czuję się mega, mega dobrze. A bo jeszcze Wam nie powiedziałem o koście naprawy roweru. Było to dokładnie 8 tysięcy franków. Wkleję Wam poniżej ile to jest. Kochani widzowie, ci starzy tak jak i ci nowi, którzy dołączyli niedawno na mój kanał. Jestem wam naprawdę bardzo, bardzo wdzięczny za udzielone mi wsparcie mentalne przez ostatni czas, przez ostatnie 9 dni naprawdę było ze mną cienko. I też przepraszam, że nie do każdego odpisywałem. Po prostu nie miałem na to siły i miałem taki mętnik w, w głowie, że nie potrafiłem złożyć normalnie słów, więc no nie miejcie urazy. Dziękuję Wam serdecznie, naprawdę bardzo mi to pomogło. Jak czytam te komentarze, to jest normalnie magia. I to, że chcecie, żebyśmy jechali dalej, mimo wszystko. Oczywiście było wiele niemiłych komentarzy, również, ale wieciec, tacy ludzie to. to są po prostu takie. trolle, nie? No a ci, yy, którzy napisali komentarz, który jest prawdziwy. Każdemu z Was przyznałem rację i nigdy w życiu nie będę się obrażał za jakąkolwiek prawdę. Tak, wielu z Was ma rację w tym, co pisało. Nie będę już wymieniał dokładnie, co pisaliście, ale chodziło o te zbiórki i o te różne nasze perypetie w tej podróży. Na pewno dużo rzeczy się zmieni teraz, jak będziemy mogli jechać dwa kraje non-stop. Ponieważ nie będziemy zatrzymywać się w jakimś miejscu. No chyba, że ewentualnie coś by się wydarzyło, jak jakaś choroba, albo nie wiem, jakiś zepsuty rower, czy co No ale tak, to wszystko będzie gitarka. Tutaj panowie sprzedają jakieś rzeczy i zaczepiają. Ej. No, ludzie są tu bardzo mili w Beninie, Więc naprawdę to też poprawia humor. Chyba, że człowiek jest zmęczony i ktoś Wam męczy bułę, no to jest trochę lipa. No ale da się do tego przewieknąć. Pani lekarz, a raczej pani doktor powiedziała, że muszę totalnie zmienić swoją dietę. I nie jest Street foodów niestety, bo są szkodliwe i sam lekarz to przyznał. Dlatego też zatrzymaliśmy się u pewnego pana na ulicy e, po ananasy i podobno w Beninie są najlepsze ananasy na świecie. Więc spróbujmy, zobaczmy, czy to jest taka inna odmiana, czy nie. E, koszt takiego jednego to 200 franków. Zdrawiam byłych i obecnych pracowników Arwato. Tutaj w Afryce też jest takie coś, zobaczcie. Tak się zapierdziela. No i to jest niestety ten przykry widok Beninu, ale nie wszędzie się to spotyka. Tak jeszcze wtrączę, trzy grosze. Zrobię dla Was live'a. Będzie to na Facebooku ogłoszone, live najprawdopodobniej będzie na YouTube. I opowiem wam. O ostatnich moich ciężkich dniach dokładnie dzień po dniu opowiem Wam jak to wszystko było z różnymi szczegółami, więc jeżeli będziecie chcieli posłuchać, zapraszam Was bardzo. A to jest nasza ulica, proszę Państwa, patrzcie jaka jest zatłoczona. A najlepsze to, że po sprawdzeniu na nawigacji, co tu się znajduje wokoło? Tu właśnie na wprost znajduje się największy targ w Kotonu. Więc na pewno, widzicie już po stoiskach, odwiedzimy go i postaramy się Wam coś nagrać. Dobra kochani, nastał ten moment być może dla hejterów upragniony, koniec tego odcinka. Kierujemy się teraz do naszego houseu za 5 euro za osobę, żebyście nie narzekali. Tak, niestety muszę być w bo na namiocie bym nie wyżył, nie miałbym spokoju, nie, mógłbym, nie miałbym jak odpocząć po prostu. Teraz muszę iść, wziąć jakiś prysznic, ponieważ przed dziewiątą muszę znowu popierdzielać 3 km do przychodni na kolejne zaszyki, to już mówiłem, sorry, że się tak powtarzam. Więc kochani, proszę Was, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie, komentujcie te nasze filmy, te nasze wypociny. Bardzo mi się podoba, że ostatni film, naprawdę w dwa dni, osiągnął tysiąc wyświetleń. Kochani, jeżeli byście kontynuowali tak, jak robicie po tym filmie, byłbym bym bardzo, bardzo happy i bym miał o wiele większą motywację do robienia tych filmów dla Was, ze względu, że widząc po tygodniu film, nad którym się produkowałem naprawdę bardzo mocno, miał tylko. 300 czy 400 wyświetleń bardzo mnie to trochę zniesmaczyło, no ale wiem, że to jest spowodowane tym, że też nie macie czasu, że też były ostatnio jakieś tam dramy u nas i niektórzy są znudzeni tymi naszymi problemami, no ale opowiadamy Wam po prostu tak, jak jest. Więc kochani, proszę udostępniajcie te materiały, komentujcie, lajkujcie, bo to bardzo poprawia zasięgi. Tak samo zajrzyjcie na, ku, na kanał. Jakub Łuczenga, nadróbcie materiały, podbicie mu statystyki, proszę Was. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dziękuję jeszcze raz Wam za wszystko razem z Kubą. Jesteście najwspanialszymi ludźmi na świecie. Bataha wilków, au!